Tu taką mamy wagę, prawie do tony można zważyć na tej wadze. W mieszkaniach kiedyś, jak były takie ściany jak tu, to taką trzcinę przybijano i dopiero tynkowano, żeby to nie spadła ta zaprawa, bo jakby tak, no takie to by wszystko zleciało, ale taka trzcina była przybijana i dopiero było tynkowane. Tak jak w mieszkaniu było, no nie widać, tak jak tam są ściany, nieładnie było, no to tak zostawione. Tu są żarna. Tu są żarna. Te są oryginalne, może mają 100 lat. A te są zrobione jako replika przeze mnie. W każdym razie ktoś nasypał ziarna, że aż tak się to obracało, a mąka tak leciała.
Z komputera?
No, w każdym razie te kamienie to ja u siebie w domu miałem i tak zrobiłem takie, bo tu się nie chcieli zgodzić, żeby oddać te, ale w końcu się
Chodzi znajomymi, a kręcimy sobie gry.
Okej, co robisz?
zgodzili. Ja je tu były nogi upróchniałem, posztukowałem, to jest taki oryginał, może mają ze 100 lat, no w każdym razie.
Kręcę.
Widać po otworach, że więcej one wymeły zboża jak te, bo te mają takie maleńkie dziurki wytarte, a tamten tu to no, z 5 cm więcej wytarte, to znaczy, że chodziły dosyć długo. No, pracowały. To jest tak zwana miarka, to przeważnie 2,5 kilo zboża wchodziło w tą miarkę. Taka miarka była wszędzie. No. Z tym, że jeszcze drewniane gwoździe, nie widzieliście może? To takie były gwoździe robione z drzewa.
Gwoździe z drewna?
O, może wszyscy widzą. O, takie gwoździe z drzewa, dębowego, to nie jakieś tam, tylko było najpierw to było dopasowane jest z drugim, wywrócona dziura i gwóźdź taki z drzewa był wbity.
Gwoździe?
On był stożkowy, świdrem też było wiercone stożkowym, nie jakimś tam prostym, tylko stożkowy. Dobite było, że to trzymało, jak to mówiąc, jak no nie wiem co.
Coś jak bolec.
Idę wypędzać demony, wezmę gwoździa.
Także to tak kiedyś
Wampiry.
No, wampirzy.
posługiwano się. Tu jest taki sam gwóźdź wbity tego, dlatego, także kiedyś tak było.
Ale my nie mamy broni.
No to są sita, zeszuta, takie, no w każdym razie.
Sztafetka ta płot.
To było wszystko do mąki. No. To się nazywa żarnówka, to się nazywa żarnówka, to się nazywa samolot.
Samolot?
Samolot tego, no a dlaczego samolot, to nie wiem, no nie wiem dlaczego samolot się nazywał, no to tak.
Samolot jestem technik mechanik lotniczy.
Także to, także te też chodzą w żarnach, tylko że to.
A tak, żeby było śmiesznie.
Też się mąka sypie.
Sypie się.
No bo jakieś tam ziarno ktoś sypał i sypie się. To są oryginalne, tylko ta żarnówka była dorobiana i ten samolot był oryginalny. Tego, także to jest tak to wyglądało. Kiedyś ja też w takich żarnach myłem na chleb. Jak się jeden upiekło chleb, to jeszcze było mleć na drugi, bo zanim się umyło, to akurat się ten chleb zjadło. No i później była mąka wysiewana, otręby tego, a otręby były dla trzodu, dla świn, czy tam dla kogoś.
O.
I do komory i mleć. No.
Ile tak trwało jednorazowo na jeden chleb?
A to tak na jeden chleb to trzeba było jakieś 20 kilo mąki zemleć.
A ile tak trwało to?
A to tydzień czasu.
Ale jak mielenie jednej mąki tak?
No tej mąki na chleb.
Ale na jeden chleb tydzień czasu, no. Jeden innym się miał przewrócić zaraz.
Także to było.
I taki chleb na pewno jest dobry.
Zanim się zjadło chleb, to trzeba było już mleć.
Musi Wiejski. Przepyszny. Tylko u mnie to 3 godziny piecze.
Bo jakby zjadł, to był na
No.
Przestawiam kamerę.
trzeba było, no to chleba nie przywożono. Dopiero jakiś 58, 9 rok dopiero przywożono chleb, bo takie były drogi niebotycznie błotniste, że przednie koła były w dołku i zadnie też. I tak z dołka w dołek takim slalomem ten wóz jechał. No. Także tak to było, no. Także a teraz a to, żeby tam muchy nie wchodziły, to takie była szafka taka gospodarcza, takie. No i dziurki były wwiercone, żeby powietrze tam wychodziło. To nadało się nogami, a nie tam niczym, tylko się nogami deptało.
No i właśnie któraś
Także to jest taka to sprawa, no. Szafka, serwantka, czy jak to nazwać, no niektóre takie no, garnki, jak to nazwać, to są, już ich nie znajdzie już takich w ogóle. To są kamienne takie, to były na szmalec kiedyś, na tego, kamienne garki, to też na szmalec, to takie dzbanki, no niekompletne są. To jest kosz na zakupy, a to jest taki kosz gospodarczy, no w każdym razie. No, także tak to u nas kiedyś to było. Później, tu się później miesi ręką, aż tak długo trzeba miesić ciasto, że aż z ręki odejdzie wszystko ciasto. Nie może być tak, że trzeba skrobać, bo jak jest skrobane, to się chleb nie uda, nie tego, bo musi być wyrobione. Tak samo jak masaż mięsa na kiełbasę, to musi tak długo wyrobić, aż on z ręki zejdzie. Wszystko to kiełbasa jest, a jak nie wyrobi, to kiełbasa się kruszy, rozłazi się roz tego. Tak samo i chleb. Musiał być wyrobiony, aż była ręka włożona czysta do chleba i wyjęta czysta.
A tutaj był, tu jest już funkcja wkładania do pieca, do tego, to na łopacie jest, tu już wyjmowany chleb jest, także o, tu się pali w piecu, tu się to pomietło moczy we wiaderku, później tam tego, a tu się pali w piecu, tu jest żar widać. O. No tak, to była technologia, to było bardzo pracochłonne wyrobić, to musiała kobieta być silna, jak to mówiąc, jak tur, żeby ten wyrobić to ciasto tak dotąd kuciać, kuciać ręką i jeszcze nie to, że pieść do tego, tylko jeszcze było, palcami trzeba było przerabiać, żeby to przetego, bo nie to, żeby dziur narobić w tym cieście, tylko jeszcze trzeba było to przerobić palcami, żeby przechodziło między palcami. To było bardzo pracochłonne, no jeść było dobrze, tylko że <laughs> upiec chleb to było trudno bardzo. No, także to, no ale to się już tym zajmowano. No jak to mówiąc, trochę jak to może jak tam gospodyni była. Tutaj jak chcecie, to sobie folder jakiś tam weźmiecie, coś tam weźmie, jak życzy sobie. Na takich drabinach w każdym razie. To jak się jechało w pole, to furman sobie tu siedział, tam była jeszcze deska, nogi mu zwisały, tu między tymi szczeblami sobie jechał. A może i 200 lat. Firmy prościejowskiej, to nie wiem, czy to była austriacka, czy jaka, ale to się napędzało się kieratem, bo były takie urządzenia kieraty, my tu myślimy mieć taki ten kierat, tylko to musi być zrealizowane. No i tu się słomę wpuszczało z ziarnem, no i tu leciała słoma do tyłu, a ziarno plowami spadało tutaj, to ktoś to odgarniał od tego na kufę, na tego. Tu są takie kufy, kiedyś na wino były, później na kapustę i na zboże, na tego. To jest sieczkarnia taka, no, z nowej ery, powojenna, a ta jest przedwojenna jeszcze. Sfatygowana, ale jeszcze przedwojenna. W każdym razie nogi ma drewniane i to jest też do tego wozu tak zwane luśnie się zakładały, tylko jest to nie od tego, bo się tu przekładały te drabiny luśnie były przy wozach, a tylko to jest nie od tego. To było takie pasy skórzane zakładane przy tego i na tym wisiały te drabiny. Tylko te drabiny oryginalne to były trochę inne, ale to już są z późniejszej epoki, bo te prawdziwe drabiny to były ze świerka i korzeń taki był z przodu, takie rogi były tam na początku, takie rogi były fajnie wystrugane, te korzenie to były takie ładniejsze drabiny. No te były zrobione w jakimś tam późniejszym czasie, no ale też drabiny, no też mają ze 40 albo z 50 lat w każdym razie, no. No to są homonta z jakichś tam koni, tylko z młodych koni, bo widać po szyi, po tego, także jak był, jak to mówiąc, nie spaślak, to miał cienką szyję.
Lewa nóżka prosto z serca. Buźka!
Ku chwale ojczyzny!
Dziękujemy bardzo, naprawdę, bo że mogliśmy skorzystać. Myślimy, że jak się nie będziemy, to też myślę, że będziemy starali się. Rozumiem.
Rozumiem, to
Chleb mówi się, to
w przyszłości muszę pomyśleć i wcześniej się.
Jak tego, to wcześniej się mi zapowiedzieć, to się przygotował, a tak no to
No problem, tak bardzo dziękujemy za
Jak było?
To co mamy, to wam pokazaliśmy, a co będziemy może mieć w przyszłości, a będziecie chcieć kiedy, no to prosimy tutaj indywidualnie, czy jakimś grupowo przyjechać, zobaczymy, bo tam jakieś, staramy się coś zawsze pozyskać w ogóle tego, no.
Super! Byczo.
Może uda nam się ten kierat pozyskać, to by ktoś widział, bo nikt nie wie, jak to wygląda. To było takie żelazne koło i na dwa dyszle i były przekładnie rozmaite, była taka transmisja, była jeszcze tak zwana przystawka, która miała obrotowe koło we wszystkie strony, można było no, pracować nią tego. Tylko musiało być parę koni do tego. No, w każdym razie. No, cięższa robota, to można było i śrutowniku tym kieratem śrutować i krajzegą ciąć.